Dzień dobry wszystkim, to jest kolejny odcinek z serii rozdawnictwa, a mianowicie to ro rozdaję darmowe karty, również do tych kart jakby generatory, a może czasami jeszcze się pohandluję z kimś, jeżeli ma coś ciekawego. Tak chciałem powiedzieć, że tutaj ktoś ma coś ciekawego. Nie, to, to mój plot. No i dobra, nie ma co przedłużać. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i wpadajcie na kanał do Nazako, a ja już tutaj no. Wysłałem pierwszego trade'a. Eee, podejrzewam, że typ jest albo na awko, albo cokolwiek. Mm. Dobra, to do następnej osoby. I ogólnie jak było z tymi, z odcinkami, jak chciałem nagrać powiedzmy od zera do Bitcoin Minera albo rozdawnictwo w, w ciągu weekendu. No zapomniałem, że pod, podczas weekendu nie da się nagrywać. E, ja już tutaj sobie, sobie przygotowałem przed tym wszystkim karty. <coughs> Standardowo rozdaję takie. O, co to? O, beta flag. Dobra, mam dużo beta flagów. To, co tutaj typ mi dał. E, czy no, dawał, ale nie dał. No to teraz podchodzę i sobie mogę spamić myszką w to. Dobra, tam. A to to był ten, to teraz do tego. Um. Dla, dlaczego też rozdaję takie trochę małe ilości na to, co mam? Yy, otóż dlatego, bo yy, no, bo chcę, żeby starczyło dla wszystkim, dla wszystkich, a po prostu czasami idzie ten yy, się jeszcze pohandlować z typem, jak coś daje w zamian. Po, powiedzmy jeden kiedyś pamiętam, że dał w zamian taką kartę, no to mu dołożyłem więcej po prostu. On dołożył później jeszcze więcej, więc no. Sporo dostał jak na tamte czasy. No bo dzisiaj to wiadomo. To co kiedyś było dobre, to dzisiaj jest niczym. Że tak w zasadzie dlatego się wczoraj... Wczoraj? Tak, a wczoraj? Jarałem y, z tego loga Princework. Eee... Nie, ja jestem z Polski, typie, nie wiem co piszesz. Dobra, nie, nie wiem co on pisze.
Eee, to jest ten problem, kiedy się nie zna angielskiego. Um, dobra, widzę, że wszystko się nagrywa. Tak dla pewności patrzę. Gro, proszę cię, szybciej się wczytuj. Ja albo nie wiem, czy ja albo mam słaby connecting, albo cokolwiek. O, o dobra, jeden trzysetny nie tak źle. Mogło być gorzej. O, ale, za, ale zawalony serwer. No w zasadzie, że ploty mają, no zawalone i to potężnie. A nie, to chyba, to chyba Polak jest. A ciekawe, czy... E, no, napiszę po polsku czy po angielsku. No bo nieraz widziałem takie osoby, które mimo, że są na angielskim serwerze, piszą po polsku, to po prostu już jest parodia. To jeszcze raz mu wyślę. Raczej nie odbierze, ale dobra. A ktoś dołączył? O, dobra, git. No, osoba nawet jest jeszcze gorsza niż poprzedni. A pewno teraz dołączył dopiero do gry i się wczytuje. F, R, I, C, R, D, S, I, G, I, F. Dobra, coś tam rozumiem z angielskiego, nie? Mhm. Nie no, spoko karta. A jeszcze tutaj taka osoba dołączyła, widzę? Kosiarz. To tak jakby to był cyberpunk, no to no... Źle by się skończyło. Dobra, ty mie-, mie-, miesza z cyberpunkiem. Typie odbierz. W ogóle jak ja podczas tego czekania yy, skaczę sobie po tych wszystkich plo-, plotach. Co ja odwalam? Yy, dobra, ten już chyba nie odbierze, może ten odbierze. Odbierz. pięć, cztery, trzy, dwa, cztery, jeden, zero. Nie, to nie.
A czy A F K to A F K, znaczy się. Czasami zamiast pisać X E, czyli no do Xeno, piszę X D. Co ze mną jest nie tak? trzy, dwa, jeden. Ok. Czasami warto poczekać. <clears throat> No bo możliwe, że y, da jakiegoś beta flaga. A, a zawsze, a zawsze takie jedno, zawsze coś. E, dobra, myślę, że z tym serwerem to już e, gotowe. Ale tak w sumie rzadko się zdarzają serwery, na których każda osoba ma wysoki level, e, dzięki czemu mogę każdemu dać po przynajmniej jednej rzeczy. Ale jeżeli już się zdarzy, jak, jak ludzie mają wysoki level, to albo są na awku, albo coś innego. No w sumie to się dziwi, czy, co się dziwić, ta gra jest bardziej pod awk. Może przynajmniej w późniejszych etapach. Albo idzie jakaś burza, albo cokolwiek, albo po prostu naprawdę mój internet jest wolny. Mhm. Dobra, ciekawe, czy ktokolwiek odbierze trade'a. Ech. Czeka, czekanie na następne pięć lat widzę będzie. A w ogóle to teraz tak w sumie jak czekam, to no wyślę, nie wiem, czy do tej wysłałem przed chwilą, czy nie, ale wyślę jej trade'a. I przy okazji, jak tak czekam, to pokażę wam ciekawostkę. Aha. I give a free cards. No w sumie ile on ma? Nie, no to żałuj. Dobra, ale póki co to o. Ogarnął, kiedy już chciałem ciekawostkę pokazywać. Fajnie, nie? Can you give me? Okej.
O, w ogóle ile miejsca na serwerze. Pewno ten jeszcze coś będzie. Yy, ten. Można mu coś będzie, bo no, będzie, będzie dać. Mm, git. O, i widzicie ogólnie tą lampę? Tą zmieniającą kolor? Co też, co też się ogólnie podjarałem ją w poprzednim odcinku, ale tak nie bardzo, ale trochę. Tak dopiero wczoraj zauważyłem, kiedy, e, kiedy w ogóle dzisiaj to tylko ok piszę. E, dopiero wczoraj już po dostaniu tej karty za ten kod zauważyłem, zauważyłem, że one tutaj wiszą. Tutaj jeszcze wiszą. A pamiętam w ogóle, jak sobie parkurowałem po tych lampach. No. Jeszcze tego nie widziałem, a z tego, co teraz tutaj widzę, to ta osoba, no, znaczy ta osoba yy, nie dołączyła. Znaczy, może ma pierwszy level. A może dopiero jej się... Nie, to nie ten. O, ale ładnie masz. Nie no, bardzo ładnie. O. O, dobra, git. Git jest. Tredzik leci. Opłacało się poczekać. No, po prostu żal mi patrzeć na takie osoby, które mają powiedzmy dziesiąty level, bo to jest takie trochę smutne. Smutne. Staram się to szybko robić, zanim oni tak jakby zdążą no za no nie akceptować trade'a. Jezu, ale lagi są. Coś czuję, że mnie zaraz wywali. W sumie ile mam F P S-ów? Dobra, mówi to jedno. dwadzieścia jeden F P S-ów, dwadzieścia trzy F P S, nie. Ej, no i dobra, widzę, że nikogo nowego tutaj już nie ma. Z tego co ogarniam. No to możemy lecieć na kolejny serwer. Yy, join. O, w ogóle już od, odcinek trwa dwanaście minut. Sztos. Sztos, dwanaście minut rozdawania, albo bardziej pró- próby rozdawania.
W ogóle ja myślałem już po, po tym, jak dodali te skrzynki całe, yy, że rozdawnictwo stra- straci sens. No, jakikolwiek. A tutaj jak najbardziej nie narzekam, da się rozdawać. O, dobra, jestem w stanie jednej osobie coś dać. O. No niestety już kończą się te rzeczy. E, trzy, dwa, jeden. A może ja powinienem na dwa klikać? Wow. To są osoby, które ten, siedzą i kampią w jednym miejscu z odpalonym autoklikerem, żeby zbierać expa. Prawdopodobnie w sumie. Znaczy nie wiem, też tak robiłem, więc podejrzewam, że tak robił. Eee, z pytania, komu ja to dałem? Dobry jestem. To jak, jak dam komuś dwa razy coś, to no... Yy, to zapiszcie w komentarzu. Ja też nie będę dawał e, temu mniej, bo jak się okaże, że no przed chwilą mu wysłałem trade'a, to chociaż chyba nie. Nie wiem, łat, łatwo sprawdzić. E, czy tutaj... Nie, chyba tej samej osobie wysłałem. Chociaż... No nie wiem, ja mu wysłałem. Nie, to pewno te dwa razy temu samemu, bo piszę znak zapytania. Dobra, najwyżej ja tam stracę, mi to nie przeszkadza. I z powrotem zasuwam do Exeno. Dobra, na następnym serwie się bardziej skupię.
Eee, typie P L Z Accept. Dobra, spoko, dał trzy takie krzesła i no, karty. A ostatnio robiłem porządki w inwentory. Na zasadzie y, przekładałem na y, inne konto. T- t- taka forma zabezpieczenia. Y, widzę, że mi się jak hajs skończy, to ponownie skoczę jeszcze raz do Exeno i sobie walnę tyle, ile mogę tych kart. No i lecę na kolejny serwer. Okej, już szesnaście minut. Dlaczego zwracam uwagę na, tak, na ten czas, bo, yy, bo tak się zastanawiam, na ile serwerów jeszcze mi starczy. O w ogóle taka ciekawostka, dlaczego nie nagrywam powiedzmy rozdawnictwa, że jeden dzień i od razu drugi? Yy, bo w tej jakże fajnej grze jest jakże niefajny limit trade'ów. No cóż, zawsze muszą być gdzieś ograniczenia na coś fajnego. Chociaż czy dawanie czegoś innym jest takie fajne? Yy, czy w sumie zależy, jeżeli to są słabsze osoby. Aha! Ej, dobra. Czuję się jak jakiś totalny boss. Nikt tutaj nie ma sketchu. Ja jako jedyny. Chociaż kopią coś. Um, P L Z accept. Proszę akceptować. Co? Proszę akcept. Proszę akceptować. Proszę. Proszę tutaj o. Czy to jest ten typ? Czy... Hmm. A W Q. I K I V I give free cards. Bo wszyscy macie słabe. A ja chętnie wspomogę. Typ ma mały problem. Może teraz? Ogarnij. Patrz. Typie. Czat.
Ta ja piszę, że I give free cards, a ja zawsze daję na początek generator. <laughs> mm, to boli. osiemdziesiąty czwarty. W ogóle to jest bardzo ciekawa rzecz, że jak ma się V I P a, to do wszystkich ar- aren jest wstęp bez wymaganego lew- levelu. To jestem ciekaw, czy jakby nagle dodali do dziesięciotysięcznego levelu i by był coś za, pi- za pięćtysięczny, to czy tak jakby byłbym tam w stanie wejść, czy to działa tylko na, sta- na starsze? Na zasadzie tutaj. Albo tam. Albo A F K na serwie. Czy ja do awczenia nic nie mam, ale... No ale tak trochę... O, postaw tę kartę, typie. Um, a nie, to nie jego. To też nie jego? Dobra, nie, ja, ja zmieniam serwer. Na tym było dosyć X D. Ej, nawet nie wiem, czy to nie będzie taki ostatni serwer, jaki odwiedza, bo w sumie to to już trwa prawie dwadzieścia minut, a no, nie opłaca się robić z, y, no, z Robloxa y, odcinka, który będzie trwał czterdzieści, bo jak na powiedzmy taką grę jeszcze fabularną y, albo podczas napadu, jaką jest powiedzmy G T A, albo fabularną właśnie Cyberpunk, no spoko, ale na Robloxa to już nie. Czemu jak zawsze mówię, że to już jest ostatni serwer, to to nie może być ostatni serwer? No to to będzie przedostatni serwer, a może i ostatni. O, jakieś problemy techniczne. Ciekawe. Proszę, stop me give problemy techniczne. Okej, chyba wczyta. Wczytaj się wreszcie. O. Dobra, jest. W ogóle jaki pozdrownik ma chłop.
Super rzadki jak już. Chociaż w sumie... Nie no, bo to jest wyczyn mieć nick same cyfry. Chociaż bardziej ja, jakbym pomyślał na to z innej pe- perspektywy. Kto normalny ma nick same cyfry? Ale ma O na końcu, to... No nie wiem. W ogóle ciekawa tekstura kamienia. Ciekawa katana. To, to jest tak jak gram w y, Murder Mystery, y, że kolega się pyta, ej, kto jest mordercą? To ja mówię, no ja mam na plecach katanę. A tymczasem wychodzę z serwera, bo no. To nigdy nie może być ostatni serwer. W sumie powiedziałem, że przedostatni. Z tamtego mnie wywaliło. Dobra, może po prostu zaraz skończę. Tak, później sobie wejdę. Albo zakończę nagrywanie, to dołączę jakaś osoba, która ma trzysta trzydziesty czwarty level. Czy to jest takie triggered? A teraz jest takie... Dlaczego? Dobra, nie, ja wyłażę z tego serwera i to już jest ostatni serwer. Jeżeli nic się nie trafi, to nic się nie trafi. A jeżeli coś się trafi, to się coś trafi. No, to, to ktoś coś dostanie. Gro, wczytaj się. Wreszcie. Albo gro, nie wczytuj się tak długo, powinienem powiedzieć. O, to już, to już mi się szybciej odpalał ten. Oj, szybciej mi się Steam odpalał na, na wakacjach, bez, jak był tam dupny internet. Tak, na złość pod koniec odcinka, kiedy już powinienem kończyć. Taki serwer. Eee, od góry do dołu. Typ widzę wbija. Tak. A może powinienem to sobie tą kwestię jakby skopiować i jak po wbiciu na serwer wklejać. Dobra, od razu trzy karty, dwa generatory. Czy może w sumie lepiej, że daję najpierw te dwa generatory. Bo, bo to jest takie, ej, będziesz miał czym zasilić. Yy, okej.
Nie, to, ta seria mi się po prostu podoba. O, tutaj typ ma w ogóle same te. Albo i nie. Znaczy seria rozdawnictwo mi się właśnie podoba pod tym względem, że y, mogę dać innym osobom cokolwiek. O kurde. Ale, ale to, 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 to chłop mi dał tą taką nostalgiczną kartę. W ogóle kiedyś to była najlepsza karta w grze, a teraz spoko, ale nie. I have, I can have. A ja mu dawałem. Okej, dam ci ziomek. Dam mu jeszcze jedną, bo to jest ostatni serwer, ale... Aha. Aha. Sen... Sen... Ej, dobra, potężnie się to skończyło. W zasadzie potężnie na zasadzie wyczerpałem limit. Ale no dobra. Nie wiem, czy już nie dam poza odcinkiem, bo... No... Szkoda. No ale dobra. Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, żeby pocieszyć tego typa. No i cóż, miłego dnia, dobranoc, zależy jak to ogląda. Nara.